Witam, witam. Dzisiaj chciałam pokazać, jak na bazie styropianowych kul zrobiłam bombki. Użyłam tu m.in. materiału z bawełny, a także różnych wstążeczek, koralików, łańcuszków, czyli wszystkiego, co mogło przyozdobić moje bombki. Oczywiście przydatny jeszcze jest klej hobby lub klej na gorąco i do użycia pinceta lub dosyć gruba, długa igła. Zaczynamy. Na kuli można znaleźć nadrukowane symbole. Może to być kwiatek, może to być właśnie taka kropka, ewentualnie punkty, które pomagają nam rozmieścić kropki, po których będziemy rysować. Zaznaczam sobie właśnie te punkty lub mogę dorysować sama i wymierzyć. Oczywiście służy mi do tego linijka. Sprawdzam odległości pomiędzy punktami, czy mniej więcej się zgadzają. Dorysowuję sobie punkty, które też mają mi pomóc w wyznaczaniu figur, które będą na mojej bombce. Ja używam do tego sztywnej metalowej linijki, ale oczywiście to jest kwestia przyzwyczajenia lub tego, co nam wygodniej. Sprawdzam jeszcze raz odległości, a wszystkie niepotrzebne kropki i kreski mogę usunąć pilniczkiem do paznokci. Nie będzie wówczas przebijać malunek przez materiał, a w tym momencie ja będę używać materiału tylko białego. Przechodzę teraz do wyznaczania i rysowania linii.
Po narysowaniu gwiazdek z obydwu stron łączę je sobie liniami. Tutaj u mnie są linie proste, ale w następnej bombce robiłam linię na ukos. To jest tylko kwestia wyobraźni. I tak się prezentuje moja bombka. Za pomocą nożyka wycinam po narysowanych liniach rowki. Teraz biorę pincetę i wciskam w rowki materiał, tak by zaznaczyć sobie kontur danej figury. Przycinam nadmiar materiału w taki sposób, jak tutaj widać. I dopiero teraz dokładnie ukrywam ranty materiału wewnątrz styropianu.
Szczyt mam zrobiony, jedną i drugą gwiazdkę. Teraz robię boki. U mnie to jest dalej jeden kolor, więc wpycham w rowki z jednej strony. Tutaj widać drugą linię. Wciskam w drugą linię narysowaną. Tu jeszcze krawędzie gwiazdki. I teraz mogę przyciąć. Tak się prezentuje bombka obleczona w materiał. I teraz zajmę się wykończeniem, które tak naprawdę nadaje koloryt. Mam tutaj sznureczek srebrny, łańcuszek z kulek lub łańcuszek z takimi cyrkoniami. Używam ich do zamaskowania rowków, w które wciskałam materiał.
Klej wykładam sobie na taką kartę jak bankowa. Jest mi z niej wygodniej nabierać klej grubą igłą. Wciskam początek również w głąb styropianu. Nakładam klej i dociskam tutaj akurat sznureczek i w ten sposób oblepiam całą bombkę. Dodatkowo końcówki mogę jeszcze zabezpieczyć tym klejem hobby, który po wyschnięciu staje się przezroczysty, więc go nie widać, a świetnie zabezpiecza. Tak wygląda w tej chwili moja bombka, ale chcę przyozdobić ją jeszcze świecidełkami. Łańcuszek przycinam na odpowiednią długość, wymierzając sobie właśnie w taki sposób, że przykładam i ucinam kawałek.
Teraz kawałek po kawałku będę przyklejać na mojej gwiazdce. Gdy zrobię to z obydwu stron, zostaje mi jeszcze tylko zrobienie zawieszenia do bombki. Tutaj zawiązuję sobie na sznureczku pętelkę, by też to było zabezpieczone. Wciskam ją w miejsce, gdzie będzie to szczyt mojej bombki. Mogę tu użyć również kokardki. Wszystko zależy od własnej kreatywności. Zabezpieczam jeszcze dodatkowo klejem i efekt bombki jest taki. U mnie jeszcze przyjdą po bokach cekiny. Zostawiam do wyschnięcia i bombka jest gotowa. Tu w międzyczasie pokazuję jeszcze inne bombki wykonane właśnie tą techniką. Mam nadzieję, że skorzystasz z takiej opcji zrobienia własnych ozdób na choinkę, że filmik się przydał. Jeżeli tak, daj mi kciuka w górę, napisz swój komentarz, odwiedź mnie również na innych social mediach, a jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, zapraszam serdecznie do tego, by obserwować mnie na bieżąco. Za dzisiaj dziękuję, życzę wesołych świąt i zapraszam po więcej.